Blisko przy tobie jest moje miejsce. W tobie mam wszystko, nie muszę szukać nigdzie więcej. Patrzeć na ciebie, stać się podobnym. Weź to z kamienia głuche serce, a daj mi nowe wdzięczne. Moje narzekanie ty zamieniasz w taniec, pretensje w dziękowanie, ciemności w dzień. Tobie zaufałem, nic mi się nie stanie. Wszystko zmienia ciebie spotkanie.
Z czym kojarzy Wam się ten dźwięk? Daje nam on sygnał, by wstać, bo właśnie rozpoczyna się msza święta. Pierwszym jej elementem jest procesja wejścia. Towarzyszy jej śpiew, który ma zjednoczyć zebranych przed ołtarzem do wspólnego przeżycia Eucharystii. Następne jest pozdrowienie ołtarza, czyli oddanie mu czci poprzez pokłon, ucałowanie czy w czasie ważniejszych wydarzeń okadzenie. Każda liturgia rozpoczyna się znakiem naszego zbawienia. Znak krzyża znacie już z filmiku o gestach i postawach. Następnie kapłan przez pozdrowienie oznajmia obecność Chrystusa. Odpowiedź ludu i z duchem Twoim symbolizuje prośbę, by Duch Święty działał w kapłanie. Po znaku krzyża następuje wprowadzenie do liturgii dnia, czyli moment, w którym ksiądz w krótkich słowach wprowadza wiernych w tajemnicę liturgii dnia. Akt pokuty ma uświadomić nas o naszej grzeszności, pobudzić do szczerego żalu za grzechy, abyśmy godnie mogli przyjąć Słowo Boże, a potem Pana Jezusa do swojego serca. Chwała na wysokości Bogu to hymn wielbiący, uwielbiający Trójjedynego Boga. Druga część jest hymnem na cześć Chrystusa. Obrzędy wstępne kończy kolekta, a jest to zbiór cichych modlitw. Najpierw kapłan wzywa do modlitwy, a później wszyscy razem z kapłanem, trwając przez chwilę w ciszy, uświadamiają sobie, że stoją w obecności Boga i w modlitwie osobistej wypowiadają swoje prośby, po czym kapłan odmawia modlitwę. Sensem obrzędów wstępnych jest przygotowanie do owocnego przeżycia Eucharystii i uważnego słuchania liturgii Słowa, o której wspomnimy na następnych roratach.